Deszczyk pada, przed chwilą była ulewa. Trochę mi przeszkodził w obcinaniu róż. Tu najbliżej domu poobcinałam, no ale jeszcze czeka mnie co najmniej 2 dni cięcia. Chciałam opowiedzieć o tym, że zaczęłam nawożenie róż. Jest początek lipca. Zawsze robię to w czerwcu, ale w tym roku róże kwitną z dużym opóźnieniem. Niektóre już faktycznie przekwitły, jak Shropshire Lad, Angielka, ale obok rośnie William Morris i dopiero zaczyna kwitnienie. Także no taki miszmasz w tym roku. Niektóre zaczynają, niektóre przekwitły. W tym roku daję nawozy takie normalne. Miałam azofoską, miałam obornik. Co roku dawałam nawóz wolno działający. Koniec marca, początek kwietnia i to wystarczyło na 5 miesięcy nawożenia. Nie musiałam tego nawożenia powtarzać. W przypadku właśnie jak ja mam tak dużo róż, no to jest bardzo ważne, <laughs> że nie trzeba 2 razy chodzić po ogrodzie. No ale teraz chciałam zużyć te nawozy, które mam i dlatego właśnie tak robiłam. Dodatkowo w tym roku planuję o właśnie tą rabatę tutaj przy tym kole. Tam jest taka bardziej piaszczysta gleba, bo ja mam bardzo dużo ziemi tutaj nawożonej. W tym przypadku na tej piaszczystej glebie te róże mi słabiej rosną. Przynosiłam kawałki gliny, kładłam koło Kiss Me Kate i zaczęła lepiej od dołu wypuszczać pędy, bo miałam wrażenie, że to jest taka właśnie bardzo szczupła róża i okazało się, że jak ma za mało składników pokarmowych, jest za lekka gleba, to ona po prostu redukuje swoje pędy, taka rośnie no zupełnie inaczej. Jak zaczęłam przenosić tą glinę już na jesień, w zimie mróz ją rozsadził i to spowodowało, że ta ziemia tam się zrobiła taka bardziej żyzna, dłużej trzyma wilgoć, no to róża zaczęła lepiej rosnąć. Deszcz przestał padać, to mogę wyjść. Na końcu strumyka 2 lata temu przesadziłam takie róże, które mi właśnie na tych piaskach gorzej rosły, bo tu jest taka bardziej zwarta gleba i tam posadziłam Delbarda Dolce Vita, posadziłam z donicy Gartentraum, którą omiałam o tutaj obok tego Williama Morrisa. Tu mi słabo rosła. Może potrzebowała więcej słonka, tak myślę właśnie, bo William ma trochę słońca, tu później usunęłam tą kosodrzewinę i jak przesadziłam tą Garten w miejsce nad oczkiem, to tu zaczęła lepiej kwitnąć. Wczoraj zapomniałam zakręcić kran i ta woda z tego strumyka, z tego końcowego tutaj oczka przelała się właśnie, widzicie, tu jest bardzo mokro, aż na ścieżkę. I dzięki temu chyba właśnie Dolce Vita lepiej zakwitła. Piękny ma kolor. Taki morelowy, żółty, ale taki no śliczny, śliczny. To jest miniaturka. No i mówię, z tamtej strony mi słabiej rosła. Tutaj jak ma więcej wilgoci, cięższa gleba, jej tu bardziej pasuje.
Tu różyczka o takim energetycznym kolorze. Emilien Guliot, Zorza Rojewskiego. Taki wypuściła kwiatostan ubity. Czeka mnie tutaj cięcie. Tu ten odstraszacz na te nornice i na te krety inne, na węże działa, piszczy. Tutaj różyczka ślicznotka z Koblencji. Ma bardzo podobny kolor do Czesława Miłosza. O, tutaj widzicie, tylko pokrój inny. Tu są dwie sadzonki Czesława Miłosza i ta wyższa obok to jest ślicznotka z Koblencji. Kwiaty podobne, obie nie pachną z tego co kojarzę, tylko ślicznotka wyższa i troszkę może więcej bordo ma, czerwieni w tych wewnętrznych płatkach. Czesław Miłosz niższy i bardziej taki różowy. Laurent Cabrol. Ładnie zakwitła, ta kiść taka bogata, piękna. I Henry Delbart.
Na brzegach te płatki tak różowieją, jak przekwita.
Tutaj obiecałam, że pokażę różyczkę, choć tu jeszcze nie obcięte mam kwiaty, ale trudno. Róża cystersów. Takie wycinane brzegi płatków. Dużo się tu dzieje. Oszle piękna róża też. Choć jak w tej ostatniej fazie przekwitania mniej mi się podoba. Na razie super. Taki róż troszkę morelowy, nie jest taki różowy. A Paul Bocuse całkiem taka morelka różowa. No naprawdę ciężko tak powiedzieć, jak te kwiaty, mówię, odrobina żółci i już jest inny kolor. Tutaj różyczka Graf Indiana, brzegi płatków takie przydymione, ciemniejsze. Ładny kolor, ciemne liście, no tnę ją co roku tak dosyć mocno, odbija bez problemu. Też czeka mnie cięcie. Pomyślcie sobie, tyle róż do cięcia. To jeszcze nieskończone, dopiero 1/4 może w ogrodzie. Tu angielka.
Tu różyczka Alaska. Jak będą długo deszcze padały, zrobią się takie kropeczki na płatkach. A może tu o, widać takie kropeczki. Na razie dopiero to jest drugi czy trzeci deszczyk w ciągu paru dni. Bardzo dużo kwiatów, bardzo dużo już przekwitniętych. Jeszcze podejdziemy do Welenspiel. Ona zawsze z opóźnieniem kwitnie. W tym roku ją mniej cięłam, dlatego żeby szybciej zakwitła. Jak była krótko cięta, to z opóźnieniem. Wszystkie róże już zakwitły, a ona dopiero zaczynała.
No ale śliczna jest.
Pełne kwiaty takie, no teraz to od deszczu aż ciężkie. A po drugiej stronie ścieżki na prawo Royal i jej siostrzyczka Edenka. Jasmina, wszystko do cięcia. Chopin, piękny, duże kwiaty, liście ciemnozielone, pachnący, taki kremowo-żółty.
Pąki to wręcz w środku takie żółtawe.
Tu różyczka Easy Does It. Mówi: posadź i zapomnij o mnie. Należy do takich łatwych róż dla amatorów. I tu różyczka Cinco de Mayo.
No deszcz trochę ją położył, taka ulewa wręcz była przed chwilą. I to jeszcze nie koniec.
Jak jest zbyt zbita gleba, czy chodzicie na przykład na skróty, tak jak ja tutaj często przechodzę, można wziąć widły i tą ziemię tak jakby częściowo podnieść. Nie tak, że przekopać, tylko tak na tych widłach lekko tą ziemię wzruszyć. Dzięki temu te róże będą lepiej rosły. Jeśli macie właśnie takie miejsca, gdzie często przechodzicie, ja dlatego kamienne płyty ustawiam i wtedy wiadomo, że po tych płytach się przechodzi, ale jeśli nie pasuje z jakichś względów takie ułożenie takich płyt, no i taki sobie skrót robicie tak jak ja, no to właśnie takie podniesienie tej ziemi dobrze tym różom zrobi. Jeszcze z bliska pokażę, bo
Ona ma taki fajny kolor, ta Cinco de Mayo, taki rdzawy troszkę. Taka cegła. Nie wiem, czy tu akurat dobrze pokażę.
mam wrażenie, że kamerka bardziej różowy pokazuje kolor niż jest w realu.
Ale tutaj chyba dobrze pokażę. Honey Dijon. Podlewałam, bo tu blisko świerków i miała mało wody. Pełznięty beż połączony z żółcią, taką zgaszoną.
W pąkach takie bardziej żywe kolory.
Ale najbardziej mi się właśnie podoba, jak jest w takiej fazie rozkwitu. Piękny kolor, taki oryginalny, ciekawy.
Tutaj różyczka Delbarda ku pamięci Barbarze. Piękne takie gofrowane płateczki. Bardzo ciemna róża na tle tej zieleni. Pięknie to się prezentuje. Bardzo długo kwitnie. Nie trzeba obcinać kwiatów. Fajnie to wygląda. Mimo że kwiaty takie ciemne, to takie ma się wrażenie, jakby ona świeciła na rabacie. Lilie przekwitają. Starałam się dopasować kolorystycznie. Sprzedawcy niekoniecznie chcą oszukać, tylko nieraz po prostu one są pomieszane i kupujemy bordowe, wychodzą żółte.
A tutaj najczerwieńsza róża w moim ogrodzie, pomyłka różana. Kupiłam ją, miała być na murek, pnąca, Hanabi. Podejrzewam, że to jest bakara.
No i zostawiłam. Jeszcze są ostróżki. Sumiennie ich nie podlewam. Tylko tyle co deszcz, no i może wreszcie będę miała.
Tu właśnie ta rabata koło domu jest taka bardziej sucha i będę dawała trochę hydrożelu, będę mieszać z ziemią i glinki, zwłaszcza na te róże takie, które rosną przy brzegu. Przesadziłam 2 lata temu Blue Eden ze środka rabaty, bo tam miał za mało światła. No i tutaj na brzegu chyba mu lepiej. Wreszcie widzę kwiaty. A kwiaty ma bardzo ciekawe. I właśnie tym różyczkom tu dołożę glinki, żeby miały lepsze takie warunki. Różyczka ochłą. Ona ma takie zapędy na dużą parkową, a nawet pnącą. Te hortensje Anabel dobrze u mnie rosną, a z tyłu mahonie wręcz za dobrze. Będę musiała chyba część usunąć i ciągle tam coś mi się sieje pomiędzy tymi mahoniami. Ciężki jest tam dostęp. Trzeba ubierać specjalne ubranie, żeby tam się dostać i to powycinać. Tu mąż przygotował tą linię kroplującą. Będziemy ją kłaść, zwykły wąż pocący. Rozplenicę nawożę. Lubią nawożenie i jak jest susza, lubią podlewanie. Wtedy szybciej zawiązują kwiatostany. Posadziłam na początku strumyka dwa heliotropy, a w środku ponoć to jest barbula. Nigdy jej nie miałam. Liście takie wydawały mi się podobne do przetacznika. No ale taki kolor właśnie troszkę inny niż przetaczniki. Tamte są różowe i mają mniej tych takich kwiatostanów. Tutaj się dużo dzieje. Także jak ktoś ma barbulę, to powiedzcie, czy to ona, czy nie. Gospel. Ona się rozkręca, bo to jest jesienne nasadzenie z donicy.
Pokażę jeszcze oczko. Dołem ta czerwonawa to jest acena, roślina zadarniająca. Słyszycie pomruki burzy z daleka? Czy tylko ja słyszę? To już różyczki obcięłam, poplewiłam. Seria Flower Circus. Taka do 60-80 maksimum centymetrów. Tutaj bardzo fajna róża, kolor bardzo podobny do Ascot, tylko taka bardziej pełna. Sophie Louisa. Bardzo ładna róża. Piękny taki głęboki kolor takiej purpury, fioletu. Kamerka trochę przekłamuje. Virgo, Aprykot Nektar, Afrodyta, Karina, tu Souvenir de Baden-Baden, Garten Prinzessin Marie Jose z serii Perfuma. Ładne takie płatki. Trochę maliny tutaj widzę w kolorze z różem. A tu róża Sherry Lady.